90% traderów źle rozpoznaje zmiany kierunku na rynku, przez co bardzo często tracą. Poprawne rozpoznanie momentu, w którym smart money zajmuje swoje pozycje, jest wręcz niezbędne, aby regularnie zajmować zyskowne pozycje. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie najwięcej traderów popełnia błąd i co zrobić, aby jeszcze bardziej poprawić swoją skuteczność. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym dokładnie pokażę Ci moją ulubioną metodę do rozpoznawania zmiany kierunku na rynku, czyli mówiąc profesjonalnie do rozpoznawania zmiany delivery i smart money reversalu. Gdy nauczyłem się je dobrze wyznaczać, mój trading zmienił się o 180 stopni. Pokażę tutaj także przykłady użycia go w praktyce, dlatego koniecznie zostań do samego końca. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Bardzo ważne jest to, że każdy z tych schematów, które Wam pokażę, możecie używać na dowolnym timeframe'ie. Działają one w ten sam sposób na sekundowych, minutowych, godzinowych czy nawet wyższych timeframe'ach. Na niskich używamy ich do wejść, a na wyższych używamy ich do wyznaczania higher time frame order flow, biasu i następnego draw on liquidity. Musicie o tym cały czas pamiętać, bo dopiero gdy zaczniecie ich używać tak, jak należy, to znaczy na każdym timeframe'ie z zachowaniem zasad, otworzy się przed Wami zupełnie nowy świat. Tradycyjny Market Structure Shift polega na tym, że cena zamyka się nad ostatnim najwyższym szczytem lub najniższym dołkiem ostatniego ruchu, który pojawił się na rynku. Tak więc w przypadku bullishowego Market Structure Shift mamy lower high, lower low, a następnie higher high, gdzie korpus ostatniej świecy musi zamknąć się nad szczytem knota poprzedniego lower high. W bearishowym przypadku mamy bardzo podobnie, mamy higher low, higher high, a następnie lower low, gdzie korpus ostatniej świecy musi zamknąć się pod dołkiem poprzedniego higher low. Jest to najbardziej powszechny sposób rozpoznawania zmiany delivery, więc nie będę go tutaj omawiał bardzo dokładnie, ale musicie wiedzieć, że bardzo często brakuje mu kontekstu i jest używany po prostu niepoprawnie. A to właśnie ten kontekst decyduje o tym, czy zmiana delivery będzie długotrwała, gdzie możemy faktycznie zająć jakąś zyskowną pozycję, czy będzie to zwykły retracement, który jest raczej ciężki do tradowania i powinniśmy go unikać. Jeśli chodzi o tradycyjnego CISD-a, czyli rozwijając skrót Change in State of Delivery, jest to taki przyspieszony Market Structure Shift. Polega to na tym, że zmiana delivery następuje w momencie utworzenia pierwszego order blocka, który jest przeciwny do poprzedniego order flow. Czyli w przypadku bullish CISD-a wygląda to następująco. Mamy lower high, następnie lower low, po czym cena zawraca. Bullish CISD pojawia się w momencie, gdy świeczka zamknie swoje body nad ceną otwarcia pierwszej świeczki, która zapoczątkowała ostatni ruch na rynku, natomiast bearish CISD jest to dokładna odwrotność. Mamy higher low, następnie higher high, po czym cena zawraca. Bearish CISD mamy wtedy, gdy świeczka zamknie swoje body pod ceną otwarcia pierwszej świeczki, która zapoczątkowała ostatni ruch na rynku. Właśnie wtedy tworzony jest ten pierwszy order block, jest on bardzo ważny. Aby zmiana delivery została potwierdzona, musi on być respektowany, nie ma tutaj innej opcji. Tak więc w przypadku Market Structure Shifta używamy korpusów, czyli body, oraz knotów, czyli wicków. Natomiast w przypadku CISD-a używamy tylko i wyłącznie body, żeby przyspieszyć rozpoznanie zmiany delivery I to właśnie tutaj CISD daje nam tą przewagę, bo często pozwala wejść szybciej niż przy tradycyjnym Market Structure Shifcie, natomiast to ryzyko jest troszeczkę większe. Aczkolwiek, co jest bardzo ważne, jest jeszcze inny sposób, aby zrobić to lepiej. Zaraz Wam to pokażę. Zanim jednak przejdziemy do mojego ulubionego sposobu rozpoznawania zmiany delivery, musimy umówić sobie pewne zasady. Każdorazowo, gdy rynek zawraca, musi się pojawić parę elementów, które dodatkowo potwierdzą nam, że ta zmiana delivery jest już tą docelową i że my możemy już zająć bezpieczną pozycję. Pierwsza i najważniejsza rzecz to SMT. Jest to oznaka, że smart money jest aktywne, że nastąpiła manipulacja i że duże instytucje faktycznie ładują swoje pozycje. Wielokrotnie to powtarzałem i wielokrotnie będę powtarzał, jeśli nie ma SMT, to nie ma trade'a. W przyszłości na pewno nagram film, w którym dokładnie Wam pokażę, jak wykorzystać SMT, bo jest to bardzo szeroki temat, dlatego koniecznie zostaw subskrypcję, żeby go nie przegapić. A na ten moment, jeśli jeszcze nie do końca umiesz zobaczyć czy rozpoznać SMT lub nie masz możliwości ze względu na ograniczoną liczbę ekranów, możesz zakupić dostęp do mojego wskaźnika, który wyznaczy prawidłowe Time Cycle SMT za Ciebie. Jest to pełna automatyzacja, zero błędów i zdecydowanie przyjemniejsze doświadczenie na wykresie i TradingView. Link do tego wskaźnika jest w opisie tego filmu. Ale wracając, drugim bardzo ważnym punktem przy zmianie delivery jest to, że musi ona się wydarzyć w jakimś point of interest. Nie możemy się magicznie odbić i na niskich timeframe szukać market structure shifta, bo wtedy jest to tylko i wyłącznie zwykły pattern, który po prostu nie działa. Każdy reversal musi nastąpić z jakiegoś PD arraya, czy to fair value gapa, czy order blocka, czy breakera, czy cokolwiek innego, naprawdę nie ma to znaczenia, o ile ten reversal faktycznie następuje w jakimś point of interest. Co więcej, musicie wiedzieć, że te dwie rzeczy to nie jest albo albo, muszą one wystąpić jednocześnie, a jeśli którejś z nich nie ma, to najpewniej ta zmiana delivery, którą widzicie, jest zwyczajną manipulacją i nie powinniśmy wchodzić czy zajmować jakichkolwiek pozycji na rynku w tym czasie. Przechodząc do najważniejszej części tego odcinka, pokażę Wam, czym jest Market Structure Shift stworzony przez Zeusiego. Jest on dość podobny do klasycznego, ale ma dwa dodatkowe elementy, które czynią go bardzo potężnym. Polega on na tym, że mamy jakiś high, który był utworzony w CB, następnie mamy nogę manipulacyjną, po czym następuje reversal. Zeusi Market Structure Shift Pattern pojawia się wtedy, gdy zamkniemy korpus świecy ponad tym high, który był utworzony w CB, a podczas tej nogi po reversal zostanie utworzone nowe BC, czyli bullishowy Fair Value Gap. Tak więc w skrócie mamy high, który utworzył się w CB, mamy manipulację, mamy reversal i mamy zamknięcie świecy ponad high w CB po utworzeniu nowego BC. W bearishowym przypadku jest bardzo podobnie, tym że high zamieniamy na low, czyli mamy low, który utworzył się w BC, mamy ruch w górę, czyli manipulację, mamy reversal i ten pattern pojawia się wtedy, gdy zamkniemy się pod lowem, który był utworzony w BC, tworząc nowe CB podczas tej nogi po reversalu. Ten schemat pozwala lepiej zobaczyć intencje, jakie ma smart money i uniknąć wielu fałszywych market structure shiftów czy CISD-ów. Pamiętajcie o tym, że wszystkie warunki, które opisywałem wcześniej, czyli SMT, i point of interest muszą być spełnione. Jest to naprawdę bardzo ważne. Aczkolwiek wiem, że ten schemat jest sobie dość ciężko wyobrazić, dlatego przejdźmy teraz do wykresu TradingView, gdzie pokażę Wam przykłady i użycie tego Market Structure Shift Patternu w praktyce. No dobra, jesteśmy już na 15-minutowym wykresie Bitcoina po lewej oraz Ethereum po prawej. To, co chcę, żebyście zauważyli na tym timeframe, to to, że znajdował się tutaj 15-minutowy fair value gap. Była to sesja azjatycka, Bitcoin zszedł do niego, zostawiając relatywnie równe szczyty na górze, tak więc był to nasz retracement. Warto zaznaczyć to, że znajdowaliśmy się w troszeczkę większym market maker buy modelu, więc tutaj wszystko składało się w jedną całość. Gdzie mieliśmy idealny przykład lower time frame market maker buy modelu, który znajdował się w higher time frame market maker buy modelu. Tak więc mamy nasze point of interest. Skoro mamy już jeden warunek spełniony na higher time frame, to zejdźmy sobie teraz na lower time frame, żeby zobaczyć, czy mamy jakieś SMT oraz czy pojawił się market structure shift pattern. Jesteśmy już na minutowym wykresie i zobaczcie, jak tutaj pięknie zaprezentował się Zeus i Market Structure Shift Pattern. Zanim to zaznaczę, chcę jednak, żebyście zastopowali odcinek i spróbowali znaleźć go samodzielnie. W ten sposób dużo lepiej się nauczycie, natomiast jeśli nie możecie sobie jeszcze tego wyobrazić, to już Wam to pokazuję. Tak więc Zeus i Market Structure Shift Pattern pokazał się dokładnie w tym miejscu w momencie, gdy ta zielona świeczka o 22:08 zamknęła się ponad szczytem tej świeczki tutaj. Zobaczcie, ta świeczka po lewej stronie modelu utworzyła się nam w bearishowym fair value gapie, czyli w CB. Mamy go dokładnie tutaj, po czym nastąpiła noga manipulacyjna. Co bardzo ważne, wystąpiło SMT zarówno pomiędzy tym lowem a tym lowem. Zobaczcie, że Bitcoin stworzył niższy dołek, podczas gdy Ethereum po prawej stronie stworzyło wyższy dołek. Jest to pierwsza forma SMT. Po drugie, Bitcoin zszedł pod linię 0000, jest to północ czasu Nowy Jork, natomiast Ethereum cały czas było wyżej, oscylując sobie wokół otwarcia Weekly Open. Jest to druga forma SMT, dająca nam dodatkowe potwierdzenie, że ten ostatni ruch tutaj schodzący do 15-minutowego fair value gapa jest to tylko i wyłącznie manipulacja. I teraz bardzo ważne, klasyczny Market Structure Shift pojawiłby się w tym momencie, gdy ta świeczka z 22:07 zamykała się ponad tym szczytem. I faktycznie tutaj potwierdzenie pojawiło się troszeczkę wcześniej, ale dlaczego nie był to Zeus i Market Structure Shift Pattern? Ponieważ ten high nie utworzył nam się w żadnym CB. Tutaj nie było żadnego fair value gapa i właśnie dlatego ten pattern pojawił się wyżej. Jak możecie zauważyć, cena zeszła tylko i wyłącznie do tego fair value gapa, który stworzyła świeczka tworząca cały ten Market Structure Shift Pattern i dodatkowo cały czas respektowany był ten tutaj utworzony Inversion Fair Value Gap, co jest bardzo ważne przy tym schemacie, czyli przy Zeus i Market Structure Shift Patternie, tworzone są tak naprawdę trzy PD Arraye. Mamy nowe BC, które powinno wspierać cenę, mamy nowego Inversion Fair Value Gapa, który także powinien wspierać cenę, oraz mamy prawdziwego Breaker Blocka, który także powinien wspierać cenę. Jest to bardzo ważne, akurat ten przykład jest to idealny przykład Unicorn modelu, który na pewno omówimy sobie w przyszłości, jednakże to, co chcę, żebyście zauważyli, to to, jak pięknie został zrespektowany ten Fair Value Gap, który utworzył cały ten Market Structure Shift Pattern. Jeśli order flow ma zostać zachowany, jeśli ma być to prawdziwa zmiana delivery, to musi on po prostu działać jako wsparcie dla ceny. Przejdźmy sobie teraz do drugiego przykładu, gdzie pokażę Wam bearishowy Zeusy Market Structure Shift Pattern. Jesteśmy już w drugim przykładzie, znajdujemy się na godzinowym wykresie Bitcoina po lewej oraz Ethereum po prawej. To, co chcę, żebyście zauważyli na tym timeframe'ie, to ten przepiękny order block, który był naszym point of interest na Bitcoinie, natomiast Ethereum cały czas znajdowało się w tym fair value gapie, Bitcoin go zinwalidował, natomiast Ethereum cały czas zostawało poniżej. Po drugie, to, co chcę, żebyście zauważyli, to to, że mieliśmy higher time frame SMT, gdzie Bitcoin wyciął szczyt sesji londyńskiej, natomiast Ethereum znajdowało się cały czas pod nim. Tak więc już na samym starcie mamy spełnione dwa warunki, mamy nasze point of interest oraz mamy higher time frame SMT. Skoro obydwa warunki są spełnione, to możemy teraz zejść na lower time frame, czyli na minutówkę i poszukać, czy mamy gdzieś market structure shift pattern, żebyśmy mogli rozpoznać tą zmianę delivery i ewentualnie zająć pozycję. Gdy zeszliśmy sobie już na lower time frame, czyli na wykres minutowy, możecie zauważyć, że pojawiło nam się kolejne SMT. Było to 30-minutowe SMT pomiędzy drugim 30-minutowym cyklem AM3 a trzecim 30-minutowym cyklem AM3. Jak widzicie, mój wskaźnik je automatycznie zaznaczył. Przypominam, że cały czas możecie kupić do niego dostęp, a link znajduje się w opisie tego filmu. Jednakże to, co jest bardzo ważne, to to, że po lewej stronie nie mieliśmy tutaj żadnego lowa, który by utworzył nam się w BC. Jednakże to, co chcę, żebyście sobie przypomnieli, to to, że wszystko tutaj jest fraktalne. To znaczy, że to, że nie ma tego patternu na minutówce, wcale nie oznacza, że nie będzie go na innym timeframe'ie. Także jeżeli nie widzicie go na minutówce, a jesteście przekonani, że to order flow jest bearish, że wyznaczyliście właściwe POI i mamy wszystkie oznaki tego, że zaraz nastąpi reversal, taki jak SMT, takie jak makro, to po prostu możecie zejść o jeden timeframe niżej i zobaczyć, czy tam przypadkiem nie pojawił się ten market structure shift pattern. Tak więc skoro jesteśmy na minutówce, to jeden timeframe niżej będzie to 15-sekundówka i właśnie tam zejdziemy, żeby go poszukać. Jesteśmy już na 15-sekundowym wykresie i jak widzicie, cały czas mamy zaznaczone to 30-minutowe SMT. Jednakże to, co jest bardzo ważne, to to, że mamy lowa, który został utworzony w fair value gapie, zarówno w tym fair value gapie tutaj, jak i w następnym fair value gapie, który znajdował się dokładnie tutaj. Tak więc mamy dwa potencjalne lowy, z których możemy wyznaczyć market structure shift pattern. To, który wybierzecie, zależy w sumie tylko i wyłącznie od Was. Jeśli chodzi o mnie, ja bym zdecydowanie wybrał tego lowa, ponieważ według mnie to właśnie on zapoczątkował tą ostatnią nogę manipulacyjną. Tak więc jeśli rozciągniemy sobie tego fair value gapa w prawo, to zobaczycie, że cena do niego nie wróciła. I teraz, dlaczego się tak wydarzyło? Wydarzyło się to m.in. dlatego, że cena po zamknięciu się pod tym lowem, gdzie utworzony został ten Zeusy Market Structure Shift Pattern, ponieważ utworzyliśmy bardzo dużo fair value gapów podczas tej nogi, wróciła tylko i wyłącznie do tego breakera, ponieważ dla mnie to właśnie był prawdziwy breaker, ponieważ mamy low, który utworzył się w fair value gapie, następnie mamy nogę manipulacyjną oraz wyznaczone nowe lower low. Ta świeczka tutaj jest to nasz prawdziwy breaker block, który powinien zostać zrespektowany, żeby order flow pozostało bearish. Tak więc zamknęliśmy się poniżej, zrobiliśmy retracement do tego breaker blocka, dokładnie tą jedną zieloną świeczką, po czym nastąpiła bardzo duża ekspansja, ponieważ rynek był bardzo bearish. Mieliśmy tak naprawdę 3 SMT, Mamy to jedno z higher time frame z godzinówki, mamy jedno 30-minutowe oraz mamy jeszcze jedno po PD arrayach, ponieważ Bitcoin doszedł do order blocka, natomiast Ethereum tego nie zrobiło. Ja bardzo lubię wchodzić market orderem w przypadku tego patternu, ponieważ jest on bardzo mocny, gdy już się pokaże, zwłaszcza przy takiej ilości SMT jak tutaj, to zazwyczaj ta ekspansja jest dość szybka. Tak więc w momencie, w którym ta świeczka się zamykała i było to nasze makro, ja kliknąłbym przycisk Market Sell, od razu bym wszedł w pozycję. Natomiast stop lossa możecie ustawić nad ostatnim high'em, jeśli chcecie zagrać troszeczkę agresywniej. On nie powinien zostać zdjęty, ponieważ także był utworzony w fair value gapie. Natomiast jeśli chcecie grać bezpieczniej, to zawsze najlepiej jest ustawić sobie tego stop lossa nad smart money reversalem, a targetować oczywiście gdzieś przeciwne liquidity. No dobra, jesteśmy już w ostatnim przykładzie, znajdujemy się na troszeczkę wyższym timeframe, bo jest to daily i chcę Wam tutaj pokazać, jak bardzo potężny jest ten Market Structure Shift Pattern, jak możecie go wykorzystać do wyznaczania biasu, co de facto przełoży się potem na dużo lepsze pozycje na lower timeframe. Tak więc zobaczcie, co się dzieje. Po lewej stronie mamy wykres Nasdaqa, natomiast po prawej mamy wykres S&P 500. Jeśli spojrzycie na to, co wydarzyło się dokładnie 16 lipca, to S&P 500 zdjęło wtedy previous week lowa, natomiast Nasdaq cały czas znajdował się ponad nim. Tak więc mamy pierwszy warunek spełniony, było to nasze higher time frame SMT. Po drugie, previous week low sam w sobie jest już naszym point of interest, jednakże jeśli dołożymy do tego kolejne, na przykład order block czy fair value gap, tak jak w tym przypadku, zobaczcie, że na S&P 500 mieliśmy cały czas fair value gapa, to jest to nasz dodatkowy element, który jeszcze bardziej nam potwierdza to, że to order flow faktycznie dalej jest bullish i możemy już wtedy zejść na lower time frame i szukać naszego market structure shift patternu. Tak więc dla dniówki będziemy szukali jednogodzinowego market maker buy modelu. Wchodzimy na ten lower time frame i patrzymy, co się dzieje. Jesteśmy już na godzinowym wykresie i jest to wręcz doskonały przykład tego, dlaczego ten pattern jest zdecydowanie lepszy niż tradycyjny CISD czy tradycyjny market structure shift. Zobaczcie, previous week low zdjęliśmy dokładnie tą świeczką, po czym nastąpił dość agresywny reversal. Jednakże nie został tutaj utworzony żaden fair value gap zarówno na Nasdaqu, jak i na S&P 500. Tak więc tutaj w teorii mógłby się pojawić CISD, ponieważ body tej świeczki zamknęło się ponad body tej świeczki, tworząc tego order blocka. Jednakże jak widzicie, potem przez paręnaście godzin mieliśmy taką konsolidację czy retracement, raczej nie chcemy tego tradować. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyście zauważyli, że dokładnie te dwa high zostały utworzone w tym CB po lewej stronie wykresu. Tak więc w momencie, w którym zamknęlibyśmy się ponad nimi, tworząc nowego fair value gapa, tak jak to miało miejsce tutaj, pojawiłby nam się Zeus i Market Structure Shift Pattern i właśnie wtedy chcielibyśmy wejść w pozycję. Jak widzicie, zamknęliśmy się ponad tym, utworzyliśmy nowego fair value gapa, po czym nastąpił delikatny retracement, zeszliśmy do tego nowo utworzonego inversion fair value gapa, do nowo utworzonego fair value gapa oraz do tego order blocka, czy też breaker blocka dokładnie tutaj. Po tej zmianie delivery, po tym market structure shift patternie możemy już sobie zakładać, że order flow pozostanie bullish tak długo, jak nie zostanie to zinwalidowane. Jak widzicie, ten pattern działa nie tylko na lower time frame, nie tylko na minutówkach czy sekundówkach, ale także na godzinówkach, dniówkach.
na weekly czy nawet na monthly. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to bardzo proszę, zostaw łapkę w górę oraz komentarz, bo pomoże mi to dotrzeć do jeszcze większej liczby osób i rozwinąć mój kanał. Przypominam Ci także o moich social mediach, w tym Twittera, gdzie publikuję codziennie swoje analizy, przemyślenia i materiały edukacyjne oraz o moich wskaźnikach, do których link znajduje się w opisie tego filmu. Ode mnie to tyle, do zobaczenia. Cześć!